Cześć. Trzy minuty postaram Ci się opowiedzieć, jak możesz zdobyć pracę podczas kursu Great Java Developer. Otóż na stronie great kropka p l masz do możliwości wyboru kilku kursów. Każdy z nich jest z gwarancją pracy, to znaczy, że pieniądze są zwracane w większości, jeżeli tej pracy nie zdobędziesz. Jesteśmy tak pewni działania tego sprawdzonego schematu, że oddamy Ci pieniądze, jeżeli, jeżeli tej pracy rzeczywiście nie zdobędziesz. Cena promocyjna jest tylko dla pierwszych trzech kandydatów. Czyli można, jest to tryb dzienny, online lub stacjonarny, trzysta do sześciuset godzin nauki. W przypadku braku uzyskania pracy zwracamy osiemdziesiąt procent kosztów, a jeżeli ktoś udokumentuje dokładnie swoją pracę, to że naprawdę pracował, a nie ubijał się, rzeczywiście pracy nie dostał, zwracamy sto procent. Nic nie tracisz. Tak? Ale jeszcze nie zdarzyło się, aby ktokolwiek, kiedykolwiek nie zdobył pracy po tym kursie. Zakupując kurs, otrzymujesz po pierwsze plan szkolenia, w którym będziesz dokładnie informowany o tym, jak to szkolenie przebiega, wygląda, trwa, żebyś mógł korygować to, czy dzieje się wszystko według planu. Dostaniesz książkę Java Podstawy, wydanie jedenaste albo dziesiąte. To jest Twoje kompendium wiedzy odnośnie Javy. Przede wszystkim rozdziały czwarty, piąty, szósty, ósmy i dziewiąty do dokładnej analizy, ponieważ te informacje będą Ci potrzebne do realizacji Twoich projektów, do realizacji projektów Company, który widzisz tutaj, i do realizacji kolejnych projektów. W projektach bardzo mocną uwagę przywiązujemy do testów. To też testy będą pytane, testy będziesz pytane na swojej rozmowie rekrutacyjnej. Jakie testy pisałeś, dlaczego je pisałeś, po co je pisałeś, czy te testy mają sens. Będą Cię też pytać o na przykład before, o after, o autowired. To wszystko dowiesz się podczas realizacji projektów Company i podczas realizacji projektów Shop. Gdy skończysz te dwa projekty, będziesz miał udokumentowaną realizację tych projektów w Jira, którą aktualnie widzisz. Będziesz miał zakomitowane te projekty na GitHubie, które aktualnie widzisz, i to wszystko będziesz miał załączone na Twoim specjalnym programistycznym C V, który widzisz na zdjęciu. Będziesz miał projekt Company, który realizowałeś w projekcie w firmie Great jako Java Developer, będziesz miał projekt Shop, który realizowałeś razem z nami, z terminem realizacji i z pieczątką ukończenia kursu yy, na samej górze. Dodatkowo opiszesz technologie, z jakich korzystałeś, czego się nauczyłeś przez czas trwania kursu i w momencie, kiedy już sporządzisz swoje C V, swoje programistyczne C V, Yy, widoczne na zdjęciu. Będziesz realizował jeszcze dwa kursy z Udemy, które również sobie zalinkujesz do swojego yy, C V tutaj w P D F-ie. W tym momencie już oczekujesz na rozmowę. W tym momencie my wyszukujemy dla Ciebie najlepszych firm, które pasują pod Twoje kwalifikacje, a Twoje kwalifikacje są robione pod to, aby pasowały do tych wszystkich firm, które tu widzisz. Stąd zdobędziesz pracę jako Java Developer.